Czekamy na Kamila w aucie, bo z 11:40 miał być 11:30. Kurde, no ciekawy jestem, co tam Kamil zmajstrował. Wiem tylko tyle, że mamy podobno różne procesory, różne karty graficzne. Tak się starałem, że jak przegram tym razem, naprawdę będzie mi bardzo smutno. Kamil pewnie, kurde, wyciągnął jakiś komputer, nie wiem, od szwagra, ciotecznego wujka za 50 zł. Potem powie, że kupił 2080 Ti za stówę, bo była zepsuta, a potem się okazało, że gościu nie wpiął kabli do zasilania, dlatego za 150 już ma i dziewiątkę i 2080 Ti i do tego jeszcze w sumie to szedł ulicą i nagle potknął się o 64 giga RAMu i w ogóle. <laughs>
To witamy Was, kochani, w drugiej odsłonie cyklu ZMASLO dostaje w pierdziel w 4K, ewentualnie budowa komputerów <laughs> ze śmietnika czy z odzysku. Dzisiaj mamy pułap 1000 zł, tak Wy wybraliście. Za moment przedstawimy komputery, ale zanim do tego przejdziemy, wszyscy pamiętają poprzedni odcinek, wiecie, że tam sflipowałem kartę i podczas kiedy to nagrywaliśmy, było sporo śmiechu, prawda?
Tak, dobrze się bawiliśmy.
Ale od tego czasu rozmawialiśmy z Łukaszem wielokrotnie i ja wiem, że Łukasz do tej pory żywi urazę o to, także ja mam coś <laughs> na zgodę dla Ciebie. Proszę, to jest prezent taki, żeby zakopać topór wojenny przed przejściem do następnego odcinka.
O kurde, ale żeś mi teraz zrobił dzień, słuchaj.
Co dostałeś?
Dostałem MS-DOSa 6.2, oryginalnego, widzicie, jest certyfikat.
<laughs> Jest hologram.
Ej, ale to tu są normalnie dyskietki?
<laughs> Nawet nie otwierałem, zobacz.
Ja cię kręcę. To jest naprawdę autentycznie zapakowany nowy DOS?
Tak, nieużywany, dla Ciebie.
Dla mnie? Ale ty jesteś dla mnie miły.
No.
O, dzięki wielkie, super.
<laughs>
Akurat fajnie, bo to jest mój pierwszy oryginalny DOS ever.
No widzisz, to teraz już...
Tego się wytnie. <laughs> Jaram się, bo widzicie, tu jest New Protection Technology. Ej, super, zrobimy rozpaczkowanie, bo jestem ciekawy, co to jest w środku.
Dobieranie podzespołów do mojego komputera zacząłem od karty graficznej. To znaczy najpierw sobie popatrzyłem, co można dostać, no i przycelowałem sobie w to, co chcę i potem wyszło mi, że na komputer na podstawę mogę wydać mniej więcej 400 zł. No i utargowałem na 350 tę tutaj przepiękną jednostkę w obudowie Zalmana. No i zanim jeszcze otworzę, muszę niestety o obudowie dwa słowa powiedzieć, ponieważ tutaj są jej części. To są części mojej obudowy i niestety, mimo że ona jest w miarę współczesna, to kurier pobawił się nią tak, że no niestety.
Ojej.
Tak, no widzisz, co tu się dzieje, ona jest już nie do użytku, a jest kurczę fajną budą, bo ma meszowy front, ma USB 3.0 na panelu, ma tutaj kontroler prędkości wentylatorów. Ktoś wsadził w ogóle, zobacz, wentylatory Noctua.
O kurde, Noctuę masz, oskubany.
I to tutaj z góry, z frontu też jest druga Noctua, no ale niestety ta obudowa, wszystkie zatrzaski są połamane. I tutaj zarówno kurier, jak i sprzedający dali wiecie czego.
Było źle zapakowane, a poza tym ktoś w tym zagrał w piłkę. Mam tutaj i5 3470, czyli Ivy Bridge, 4 rdzenie, 4 wątki. 8 GB RAMu DDR3 1600 i jeszcze co tutaj się znalazło, co mnie przekonało do tego komputera, to zasilacz Corsair VS550, który miał dwa wtyki 8-pinowe pod grafę, także bezproblemowo poradzi sobie z jakąś mocną grafiką. Nie było tutaj dysku, karta graficzna, jaka tutaj była, to Radeon HD6, który gdzieś tutaj leży. Karta graficzna to jest 970, którą <laughs> chyba miałeś taką też kiedyś, albo masz jeszcze. I to jest 970 od MSI, Twin Frozr, chłodzenie, bardzo fajna karta.
Tak, mam taką.
Także trafiłeś, nie trafiłeś z procesorem, ale karta jak najbardziej. Jest tutaj 970 kupiona za, zgadnij ile?
To jest to fajne wydanie od MSI-a.
Mhm.
Ona jest dość cicha, więc kurde, tak bym obstawił, nie wiem, z 550?
Dokładnie. 550 była wystawiona na 650, stargowałem na 550, no i w związku z tym została mi jeszcze stuwa i trzeba było kupić dysk. I teraz dysk jest intelowski SSD 2,5 cala, 400 GB.
<laughs> Co się z nim stało?
On <laughs> wygląda, jakby przyszedł pożar, powódź i trzęsienie ziemi razem wzięte, ale działa i jest praktycznie nowy.
Ale działa.
Parametr Ci za moment pokażę.
Te używane SSD-ki Intela, zauważyłem, że one są naprawdę w fajnych cenach.
Ale wiesz czemu? Bo zobacz, to jest tutaj, jak się przeczyta, jest Dell. I część tych SSD-ków działa tylko i wyłącznie w dellowskich rozwiązaniach.
Mhm.
Niektóre płyty główne mają problemy z rozpoznaniem tych SSD-ków, ale wówczas doczytałem, że trzeba zrobić tylko update firmware'u i wszystko jest ok. Także troszkę zaryzykowałem tutaj z tej strony, ale nie musiałem robić nawet update'u firmware'u, on działa bez problemu. Bardzo fajna płyta główna, chociaż to jest chyba H61 chipset, czyli ten niższy. Ale z drugiej strony mam tutaj PCI Express 3.0, chociaż teoretycznie jest napisane 2.0, ale obsługuje 3.0. Mam USB 3.0 również tutaj z tyłu, także taki spoko komp, tylko szkoda obudowy.
To jest komputer, który kupiłem za 380 zł. Stargowałem też z 430 bodajże, bo był cały kompletny, to znaczy był zasilacz SPC. Tu jest jakiś Deus G1. W każdym razie można też zewnętrzną kartę podłączyć. No i było to, co znajduje się w środku, czyli i5 czwartej generacji. Natomiast jest to i5 4670K. I mam płytę z chipsetem Z87, czyli mogę podkręcać. I wykręciłem dziada, bo jak widzisz, też mam chłodzenie, które było aftermarketowe, bo tak, też jest Silentium PC.
No.
W ogóle widzę, że to taki temat, który się przewija. To jest Z87 od Gigabajta płyta. Mam 8 GB RAMu, który jest wolniejszy niż twój, bo mam 1333.
1333.
I tak, to była baza. Nie miałem żadnych dysków tutaj i dlatego się gościu zdecydował, żeby trochę obniżyć tą cenę, bo mu tam pomarudziłem, że wie pan, bo bardzo wąski budżet, a potrzebuję dysk jakiś, więc powiedział, dobra, opuszczę ci tam te 5 dych, to sobie kupisz twardziela. I faktycznie kupiłem HDD-ka terabajtowego za te 5 dych, więc gościu miał rację.
Nice.
I jeszcze za 70 zł kupiłem też SSD-ka Intela, ale 100 giga tylko. No i karta graficzna, trafiłeś. RX 470 mam, Radeona.
<laughs> To trafiliśmy sobie karty.
<laughs> I też mam MSI, który wygląda bardzo podobnie do twojego wydania. I zasmucę cię, Kamil. Też podkręciłem.
Ale 470, 970, ja chyba lubię moje szanse chyba.
Bo powiem,
Podobają mi się moje szanse w tym starciu, coś mi się wydaje.
no, będzie ciekawie.
Będzie ciekawie.
Bo zobaczymy tak naprawdę pojedynek Radeon versus GeForce, więc tutaj dużo może od gry zależeć od DirectXów, bo tam różnie to wypadało, nie? Natomiast tutaj widzą, tak uświadomimy, że 470 to praktycznie 570, bo tam się różniło taktowaniami, bo AMD praktycznie <laughs> podkręciło zegary, to jest dokładnie ten sam procesor.
To była era odgrzewanych kotletów.
Tak, i powiem Ci, że jak tak podkręciłem zegary z pamięci, które były tutaj, one miały 1600, podkręciłem je na 2100.
Długo trwała bardzo.
W ogóle moja tu ma, patrz, takie śmieszne, że tu jest dock, HDD dock, że tu możesz jakby dysk 2,5 cala jakby tutaj wrzucić, co? Pierwszy raz w ogóle widzę coś takiego, żeby w obudowie był taki dock, ale w sumie spoko bardzo. A tu jest takie, patrz, że tu i podnosisz i wiesz, to miałeś chyba, nie wiem, to do chłodnicy było albo do wentylatorów, taki prostszy dostęp czy coś.
Ja, maskę podnosisz w ogóle.
Tutaj na ekranie wyświetlają Wam się teraz obydwie specyfikacje komputerów, moja i Kamila, tak więc macie tutaj sekundkę, żeby się z tym zapoznać.
I możecie też zerknąć na dokładne rozbicie cen, co ile kosztowało w którym zestawie.
Dobra, no to co, z Cinebenchem, po maluszku, start.
No.
Trochę jak takie wyścigi ślimaków.
Ale no, Cinebench.
<laughs>
W Cinebenchu znowu dostanę wciry, tak jak poprzednio. Ile?
O, 1579.
1507. No ładny wynik.
Jeden test wygrałem. Ale ostatnio też tak było i wiecie, jak to się skończyło. <laughs>
I 1026 punktów. Lepiej niż mój poprzedni wynik. Co prawda 1012, kiedy testowałem, czy wszystko działa. Dobra, to teraz startujemy z Web Base Markiem, który sprawdza nam płynność działania przeglądarki internetowej. 3, 4, start. Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Odrabiam, zaczynam odrabiać straty.
Zaczynasz odrabiać. Może to ten szybszy RAM, słuchaj.
Tak. Może to ten szybszy RAM, może też.
A może GeForce?
A może? A może? Weź tam ten, screenuj i lecimy dalej.
Dobra.
O, 100, 100, o, ja mam więcej, ewidentnie.
Ale to jest
Średni wynik. To jest na granicy, ale średni wynik będę miał lepszy.
DX11, słuchaj. Tu się mogą dziać takie kwiatki. Ale jak weźmiemy Cyberpunka, to nie będzie litości, mówię ci.
No dobra tam. 92, 85, ulalalala.
Uuuu. No, nieźle, nieźle.
Ale zobacz, w ogóle też ten minimalny. U ciebie ten starter wystąpił, u mnie nie. Który zawsze tam się w tym...
No, u mnie raz faktycznie tak dość ostro przycięło. Masło Killer 2, tak?
Smoke Killer 2 to jest, no <laughs> panie.
O co tu pan pytasz? Tak w oczekiwaniu, aż TimeSpy się pobierze. Widziałeś dysk mój SSD jak wyglądał.
No.
237 godzin pracy, 47 razy uruchomiony.
No co ty?
Tutaj o dziwo nie mam wartości zapisu i odczytu, ale mogę Ci powiedzieć, 500 GB było na nim zapisane, odczytane 1 terabajt.
Tymczasem mój, zobacz, 43 tysiące godzin, ale 93 razy włączony, więc też pewnie w jakimś serwerze po prostu przepracował. 1700 dni non-stop pracował ten mój dysk? O gościu, to jednak był trochę bardziej zajechany niż myślałem.
Blisko, będzie blisko. Wydaje mi się, że znowu będzie minimalnie szybszy, ale no, jeszcze masz możliwość nadrobienia na tym, na procesorowym, tym teście.
Będzie blisko. Mhm.
Będzie to, co zwykle przy każdym benchmarku. Zależy od gry.
Zależy, w co chcecie grać, to albo składacie moją konfigurację, albo Kamila.
Please wait, loading result.
Please wait.
O, będzie, czekaj.
O
3800.
3800, ok.
Na pewno będzie niższy, bo na CPU się odbije. 3482 i graficznie troszkę do tyłu.
No. Troszkę do tyłu i na procesorze tak.
3600, 3850.
Jak na razie remis. 2 do 2. Są delikatne różnice. Raz o minimalnie wygrywa mój komp, raz o minimalnie wygrywa komp Kamila, więc pojedynek bardzo ciekawy, trzeba przyznać. No, 4.
3, 4.
No, powiem ci, też jest blisko bardzo, no.
Chyba biega, chyba. Ale masz więcej, masz tak, masz wyraźnie jednak więcej tutaj FPS-ów.
No ale patrz, w smoku mi spadło do 40, tobie do 50.
50, no.
Więc
2, 2, 5 na 2, 7, 8.
no jest różnica, chociaż tak szczerze mówiąc, jakbyśmy mieli grać w CS-a, to nawet na 144 Hz monitorach to jest już bardzo mała różnica, więc można by założyć, że akurat w CS-ie to jeden i drugi komp się fajnie nadaje do tego.
Blisko cały czas jest. Tak.
Pomiar, idziemy. O nie, patrz, jakiś chłop mnie atakuje. Nie, Geralt, idź, zostaw go. <laughs> Nie, Geralt! Proszę Państwa, rabini są zgodni. <laughs> Wygrałem o 2 FPS-y.
<laughs> 2 FPS-y.
No to zobaczmy tutaj, jak to wygląda.
70, 39.
No.
No, panie, co, remis w Wiedźminie?
No.
<laughs>
Chyba tak byśmy musieli to uznać, że remis.
Kurde.
W zależności od miejscówki widać czasami nawet większe taktowanie. Widocznie, wiesz, jakiś narzut sterowników, ja bym tak obstawiał. Albo przez to, że DX11 jest trochę bardziej pod multicore zoptymalizowany na NVIDIA. Jest jakiś dziwny problem, że w momencie, gdy działa RivaTuner Statistics, czyli to, co wyświetla nam statystyki, to gry stwierdzają, że nie mogą się uruchomić, gdy są wyświetlane statystyki. Bardzo im przykro wtedy. <laughs> Więc minus jest też taki, że nie mogę odpalić overclocka na tym konkretnym Cyberpunku, bo to wymaga Afterburnera, który, jak się okazuje, wymaga RivaTuner Statistics, więc
A ja w czasie, kiedy Łukasz się męczył tutaj z próbą odpalania Rivy i Afterburnera i tak dalej. Podkręciłem sobie troszkę kartę <laughs> i uzyskałem 4 klatki więcej na Cyberpunku.
Ale myślę, że chyba tak czy siak cię rozkwaszę, nawet bez OC karty, bo tutaj miałeś chyba troszeczkę mniej niż 40 klatki, tak mi się wydawało.
Może tak być, że miałem.
No,
Dokładnie, ale pan minimalny, co pan masz tu minimalny, co pan masz tu?
bo ja mam na HDD-ku.
41, 40 i 17 tutaj. Z jakiegoś powodu spadło te jedną i tu, i tu.
Słuchaj, i tak to jest bez mojego overclocku.
No a jest z moim overclockiem.
No dobrze, ale jakby overclock wskoczył, to by było, no.
No. Dobrze, ale nie wskoczył.
Error when reading game data. O nie, to coś jakby mi się pliki gry zepsuły.
Ja w tej chwili puściłem sobie drugi benchmark teraz w DirectX 11. Jest mniej więcej taki sam wynik, także wychodzi na to, że w tej grze to nie ma znaczenia, natomiast u Łukasza też nie ma znaczenia, co zrobi, tej gry nie odpali.
Proszę Państwa, jednak u mnie Lara Croft zaczęła działać i rozwiązanie jest najgłupsze na świecie. Brakło mi miejsca na dysku C, bo jak się okazało po chwilowej diagnozie, 8 GB RAMu widocznie do tych gier, które my testujemy, to jest trochę za mało, więc Windows sobie przerzuca niektóre rzeczy na swap. A że miałem jakieś 2 giga wolnego miejsca na dysku C, bo mam małego SSD-ka, to nie miał gdzie alokować pamięci i dlatego Tomb Raider się crashował. Na Tomb Raiderze mam zaalokowane 16,8 giga, tak? A mam 8 giga pamięci fizycznej, więc 8 giga zostało wrzucone teraz na swap. <laughs> Jak widzicie, mam 3 giga miejsca na dysku, więc już niedużo mogę swapować, więc tak. Przeniosę coś z tego dysku na ten i będzie git. 61.
U mnie 62, także i tak, i tak wygranko.
Spokojnie, zaraz jeszcze wrócę do tego overclocka, spokojnie. Valorant, rozdzielczość Full HD, ustawienia takie jak widzicie i zagramy z Kamilem na
I mamy identycz, ale nie, bo to jest menu, okej, dobra.
menu, no.
<laughs> Dobra, to plus.
<laughs> No to dobra, to 177 kontra 215, ale to też jest chyba, z tego co widzę, to bardziej będzie pod procesor zablokowany na ten moment niż na kartę graficzną, nie?
Proszę Państwa, Fortnite.
Znaczy, no to nie wiem, możemy iść tam jeszcze dalej do tej latarni, co?
Znaczy ja jestem zadowolony z wyniku już. <laughs>
<laughs>
98, 51.
83,43. No więc jednak Fortnite pomimo DX12, zobacz.
O, jakoś.
Na GeForce jednak lepiej to wychodzi.
Doom Eternal zbenchmarkowany na moim komputerze wykręcił 80 klatek, średnio 46,1% low. To teraz wypadałoby zrobić jakieś podsumowanie, podliczyć te wszystkie punkty, zobaczyć, jak to wyszło. Ja mam taką jedną bardzo ciekawą obserwację jeszcze na szybko przed podsumowaniem chciałbym się podzielić. Dwie i piątki bardzo blisko siebie wydajnościowo można powiedzieć, generacyjnie również. Dwie płyty główne od Gigabyte'a, dwie karty graficzne od MSI, dwa dyski SSD od Intela i dwa napędy optyczne od LG, obydwa z Lightscribe'em. Blisko były te zestawy siebie bardzo.
Szczerze, nie spodziewałem się, że twój zestaw będzie faktycznie z tą 970 aż tak blisko mojemu deptał po piętach, a momentami go nawet wyprzedzał.
Właśnie tak jak blisko były te Specyfikacje pod kątem producentów, to wydajnościowo również bardzo niedaleko siebie te dwa komputery wylądowały. Wydawać by się mogło, że dwie generacje procesorów Intela, tutaj overclock i na karcie, i na procesorze, a jednak kurczę, ta 970 stara jeszcze troszkę walki jeszcze w sobie miała i no wyrównany pojedynek, okazuje się, że za 1000 zł można złożyć naprawdę fajny komputer. No i popatrzeć na to, w co bardziej chcecie grać i zarówno 970, jeżeli znajdziecie w dobrej kwocie, i 470, to super rozwiązanie się okazuje.
Tak, i jeżeli patrzymy sobie na to punktowe rozbicie, tak, to technicznie jeżeli remisy uznajemy jako punkt dla mnie i dla Kamila, no to de facto wyszło 8 do 5, tak?
Tak.
Niby z moją korzyścią, natomiast te różnice, które się pojawiły, były naprawdę bardzo marginalne. I przypuszczam, że gdybyś ty też, nie wiem, wpadł na to, czy miał więcej czasu, żeby pobawić się overclockami, tak jak ja zrobiłem, to te wyniki mogłyby być jeszcze bliżej siebie, mam wrażenie czasami.
Tak, zgadza się. Tutaj chyba bym przyjął tę porażkę, ale też trzeba wspomnieć o tym, że Łukasza komputer stał się bardzo niestabilny pod koniec <laughs> testu i różne dziwne rzeczy się z nim działy. W Doomie raz 60, raz 80 z hakiem. Także dziwne rzeczy, dziwne.
Tak, raz mi ramu zabrakło i <laughs> dysk się całkowicie zapchał C i nie mogliśmy dojść, co się dzieje. Już podejrzewałem, że przegiąłem z overclockiem i że pamięć mi się VRAM uszkodziła w karcie, na szczęście nie. Ale tak, to było bardzo, bardzo dużo, więc tutaj zdecydowanie punkty stylu dla Kamila za to, że jego jednostka była w pełni stabilna.
Tak, ale podejrzewamy, że coś hardware'owo gdzieś tam w tym komputerze, któraś część układanki zaczyna po prostu dogorywać. Może ten dysk, może coś jest na płycie, może zasilacz, nie wiadomo, ale coś tam jest nie tak.
Tak. Wiecie, dysk, który przepracował kilka lat non-stop, no wiecie, może się zestarzeć, tak? Też właśnie warto zwrócić uwagę na to, że niektóre rzeczy używane są spoko, ale niektóre warto kupić, myślę, nowe. Zwłaszcza jeżeli ma się na przykład większy budżet, tak w postaci, nie wiem, 1200, to na pewno warto kupić sobie na przykład nowy dysk SSD na system i jakiś zasilacz też w miarę, który nie jest już przerzuty przez nie wiadomo ile godzin pracy.
Zgadza się, tym bardziej, że ten dysk to jest taka część, którą możecie zabrać potem do ewentualnie jakiegoś nowego komputera. To nie jest coś, co stanie się nagle jakoś nieważne w związku z tym, że wejdzie nowa generacja procesorów AMD czy cokolwiek, tak jakby SATA dalej będzie istniała jeszcze przez jakiś czas i taki dysk można zabrać. Ewentualnie poproście o zrzut z jakiegoś Crystal Disk Info, tak jak w ogłoszeniu z moim dyskiem. Mimo że wygląda, jakby go pies wszamał <laughs> i zwrócił, to był ten zrzut i się okazało, że no faktycznie, no, że to jest prawie nowy dysk, mimo że wygląda jak wygląda i działa.
Natomiast bitwa była naprawdę ciekawa.
Tak.
Emocji było bardzo dużo.
Ciekawe, co się wydarzy w kolejnym budżecie, na który będziecie głosować.
Dokładnie, tak. Wchodźcie na naszą kartę społeczności na naszym kanale. Tam będą kolejne stawki kolejnych materiałów, kolejnych bitew i będziemy się jeszcze bić chyba przez kilka miesięcy na te zestawy, bo to są bardzo fajne materiały, bardzo dużo radości sprawia raz, że kompletowanie części, bo to jest fajne, to jest to fajne też przypomnienie tego, jak te komputery działały te kilka lat temu, a po trzecie to jest też takie dobre uświadomienie, że te komputery, mimo że mają już naprawdę sporo lat na karku i no, kosztują 1000 zł, czyli relatywnie w stosunku do nowych podzespołów są tanie, to kurczę, dobrze się na tym pracuje cały czas.
Tak. Jeżeli chcecie mieć pewność, że ankietę nie przegapicie, to pamiętajcie, żeby subskrybować, bo wtedy jest większa szansa, że wyskoczy Wam po prostu na głównej YouTube'a. Możecie sugerować też inne gry, programy, które byście chcieli zobaczyć, to też weźmiemy to pod uwagę. Albo i nie. Wziąłbyś pod uwagę?
Ja bym wziął.
To weźmy tak, zróbmy. <laughs>
<laughs> To weźmy tak, zróbmy. Dziękuję za wyrównaną bitwę, wydajnościowe zwycięstwo. Stabilnościowe nie tak do końca, ale naprawdę bardzo fajny zestaw tutaj przywiozłeś i bardzo fajny ten odcinek, dużo radości, dużo śmiechu było. Wam dziękujemy za oglądanie i widzimy się niebawem. Do następnego.
BIOS.